Witam serdecznie, z tej strony Siwy Wrzeciono. Zapraszam na mój kolejny projekt z cyklu Zagrajmy w... Tym razem zaczynam zabawę, z którą jestem związany od dziewięćdziesiątego piątego roku. Więc minęło dwadzieścia pięć lat. Jeszcze wtedy na Amidze grałem. Więc gra zatytułowana Sensible World of Soccer. Będzie to o tyle dziwne zagrajmy, że nie będę osobiście grał meczy, tylko zamienię się w menadżerów wszelkich, wszystkich drużyn na świecie, jakie są, w prezydentów organizacji takich jak FIFA, UEFA. Zamierzam kontynuować projekt, który zacząłem w dziewięćdziesiątym piątym właśnie roku. Przerwałem chyba w dwa tysiące dziesiątym. Tworzyłem i rozgrywałem własne turnieje Ligi Mistrzów, Puchar UEFA. Jeszcze wtedy Puchar Zdobywców Pucharów, tak samo było coś takiego. Wszystko skrzętnie notowałem sobie w zeszytach. Te zeszyty posiadam do tej pory. No i teraz naszło mnie tak na kontynuowanie tej zabawy. Jak popatrzyłem, na czym skończyłem, to rozgrywki Ligi Mistrzów były jeszcze wtedy w formule szesnastu drużyn, więc dużo się pozmieniało. Zakończyłem w dwa tysiące dziesiątym roku, ale na sezonie, <laughs> żeby to było tak w miarę dobrze zrozumiane, dwa tysiące szesnasty, ogólnie sześć sezonów wyprzedziłem rzeczywistość. Sprawdziłem właśnie, kiedy to przerwałem, to jeszcze wtedy Mięciel grał w L K S-ie. W rzeczywistości grał w, w latach dwa tysiące dziesiąty dwa tysiące dwunasty. No, stare składy i nie, nie pamiętam nawet, która to była wersja. No teraz na potrzebę tej zabawy zorganizowałem sobie Sensible World of Soccer dwa tysiące dwadzieścia z, z miarę aktualnymi składami. Ale tak, tą zabawę będę kontynuował, czyli będę rozgrywał teoretycznie u mnie to będzie sezon dwa tysiące siedemnaście. Więcej szczegółów podam później. Teraz tylko jeszcze mogę powiedzieć, że będę rozgrywał w tym sezonie Ligę Mistrzów, Ligę Europy oraz eliminację do Mistrzostw Świata.
no, które się odbędą w dwa tysiące osiemnastym. Rozegrałem sobie w menadżerze sezon, by ustalić tabele końcowe lig na całym świecie i ustalić, które kluby będą grać w tym sezonie w europejskich pucharach. Wszystko to sobie tak skrzętnie podzieliłem, ustawiałem według tam jakiejś kategorii e, klasyfikacji państw. Troszeczkę to jest inaczej niż w rzeczywistości. Na przykład w europejskich pucharach chyba u mnie będzie z Hiszpanii, Anglii, Niemiec po dziesięć zespołów grało. I w Lidze Mistrzów, i w Lidze Europy. Czy tam w kla-, w rundach wstępnych najpierw, ale to o tym to e, później w, w czasie już rozgrywania pewnych meczy będę tak samo opowiadał, mówił, a może jakieś filmiki ponagrywam, e, jak to wyglądają tabele, jak to wszystko mm, sobie wymyśliłem. Wiem, że zaczynam od pierwszej rundy wstępnej, nie, runda przedwstępna Ligi Mistrzów. Tutaj wystąpi sześć zespołów, czyli trzy mecze, sześć meczy, no mecz i rewanż. Ja tu sobie już ustawiłem, no czytaj, a tutaj jest sezon dwa tysiące siedemnasty, to właśnie ta kariera, w której zakończyłem sezon, później pospisywałem, sobie to wydrukowałem sobie wszelkie tabeli wszystkich y, lig europejskich, żeby ustalić, kto w Lidze Mistrzów, kto mm, w Lidze Europy. A tutaj już jest ta pierwsza runda i wylosowało mi trzy mecze. Pierwszy z nich, F A, i jeszcze jedno muszę powiedzieć. Ja strasznie będę pra-, prawdopodobnie łamał nazwy drużyn, czyli ktoś może mnie tutaj poprawiać, jeśli chodzi o wymowę i drużyn, i pewnie nazwisk tak samo. Nie wszystko muszę wiedzieć, nie będę po swojemu to wszystko czytał. Jakby co, to mnie po prostu poprawiajcie. Pierwszy mecz F C DOMAGNANO. Drużyna z San Marino zmierzy się z walijskim Bala Town F C. W drugim meczu Larne F C, czyli Irlandia Północna, z luksemburskim F dziewięćdziesiąt jeden Dudelange, Dudelange, nie wiem jak to czytać. I trzeci mecz maltańska Sliema Wanderers z estońskim F C I Levadia Tallinn. No i co? No to ruszamy z tym pierwszym meczykiem.
E, wiem, tak, jeszcze powiem, że wszystkie te drużyny są ustawione jako jestem trenerem. Tak jak mówiłem, zamieniam się tutaj w trenerów wszystkich drużyn, wszelkich. Nie będę miał większego wpływu na to, jak zawodnicy grają, chyba że tutaj w ustawieniach. No i ewentualnie, jeśli będą jakieś e, kontuzje, to podczas meczu tak samo będę interweniował, jak to się mówi. Będę robił zmiany. Mm. No i zobaczymy. No, F C DOMAGNANO, widać słaba bardzo drużyna, ale te pierwsze mecze takie, to takie będą takich drużyn yy, słabszych. Yy, ja później, może podczas meczy rozgrywanych, bo nie będę tak samo jakoś komentował takich meczy jak ten, z, z niesamowitą jakąś frajdą i ekscytacją, zwłaszcza że zawodników nie znam. No zobaczę, jak to będzie wyglądało. Skład Venturini, Getti, Faetini, Rossi, Cetrolli, Ambrighetti, Battistini, Rossi, Angelini, Capelli, Rossi. Ustawienie, atak. Fajnie. I drużyna Balaton. Bardzo podobna, jeśli chodzi o umiejętności, z tego co widzę. Może troszeczkę lepszych ma zawodników, ale to minimalnie. W, dram, w bramce Tibets, w obronie Stephens, Burn, Sullivan, Smith, w środku od skrzydła Molinix, Burke, Mendes i Leslie i dwójka napastników Robles i Venables. Ustawienie cztery cztery dwa, a więc zaczynamy pierwszy mecz. Runda wstępna Ligi Mistrzów dwa tysiące siedemnaście. DOMAGNANO w żółtych koszulkach, Walijczycy na biało. Rozpoczyna drużyna walijska, Balaton i Venables. O, prosto przed siebie, piłka nie zdążyła opuścić boiska, ale tak na hura wykopał. Pierwszy strzał, Capelli strzelał. Ale Tibets to skrzętnie ładnie obronił, sprytnie.
Dobre zgranie zespołu.
No, nie wyłączyłem, widzę komentarza. Darek Szpakowski będzie mi pomagał. No, na razie dominującą drużyną wydaje się być drużyna San Marino.
Out.
No i pierwsza kontuzja. No, zobaczymy, kto to. I czy ta kontuzja, oj, czy jest y, poważna. Nie, krzyżyk nie mryga, więc myślę, że na razie jeszcze pozostanie na placu gry zawod Smith.
Doskonała interwencja. To był piękny strzał, trudny do obrony.
No, tutaj Darek mi pomaga jak najbardziej, a może go nawet zostawię, zobaczymy.
Ładne podania sklepki.
Angelini strzela, ale gdzieś tam w nogach obrońców piłka. Od nóg odbita. I jest pierwsza bramka Capelli.
Brawo, gol!
I mamy jeden zero dla F C DOMAGNANO.
Pewnie w obronie.
DOMAGNANO? To G to się różnie może czytać. San Marino tak trochę po włosku chyba, co?
Dobre, kilka podań. Piękna parada.
Piękna parada. No fajnie. O, kolejny strzał, a więc tutaj San Marino, proszę bardzo, ciśnie.
Znakomita interwencja bramkarza, tym bardziej, że napastnik był w świetnej sytuacji. O, zdecydowanie w nogi rywala, nie w piłkę i będziemy mieli rzut wolny.
Oj, wolny, wolny, wolny ten zawodnik. No, ja tak starałem się mm, poustawiać bardzo podobne...
Bardzo pewne wejście. Dokładnie wiedział, co robi. To mogła być bramka.
O! Bardzo podobne zasady, jakie są w rzeczywistości. I te rundy wstępne jakieś yy, w Lidze Mistrzów, tam drużyny w którejś rundzie odpadną, będą grały w Lidze Europy. No tylko inne ilości drużyn.
Dobrze, po ziemi.
Tutaj trochę inne warunki. Yy, są czterdzieści, są w Sensible World of Soccer jest czterdzieści trzy ligi europejskich. czterdzieści trzy europejskie ligi, może tak. Ja wybrałem czterdzieści dwa, zrezygnowałem z Wysp Owczych. No i tak powybierałem różnie drużyny. Na podstawie tam przeglądałem te swoje zeszyciki. Zrobiłem taką teoretyczną listę państw europejskich, klasyfikację, według których tam po ile drużyn z każdego państwa.
Rzut wolny.
O, żółta kartka będzie.
Sędzia absolutnie słusznie odsyła go teraz z boiska do szatni.
Cezzarolli. Czerwona kartka. A więc San Marino w osłabieniu.
Tak brutalne zagrania wymagają natychmiastowej reakcji.
Od czterdziestej ósmej minuty. No zobaczymy.
Ależ wspaniała interwencja bramkarza.
Och, ładny strzał. To mogło bramkarza zaskoczyć. No i teraz będą grać tak chyba na aferę. Jak najdalej od swojego pola karnego. No ale skończę, o czym mówiłem wcześniej. Zrobiłem tą klasyfikację, żeby ustalić ilość drużyn z, każdy, z każdego państwa, które będą brały udział w, w tych europejskich pucharach.
Bardzo spóźnione to wejście.
No najlepszy, w najlepszej sytuacji jest Hiszpania, Anglia, Niemcy, bo oni właśnie mają po dziesięć zespołów.
Pięknie teraz zmienia na kubek sklepu.
I już będą mieli po trzy w samej Lidze Mistrzów
Dobra piłka.
Jak on to obronił, ale naprawdę napastnik nie powinien był spudłować tego strzału.
i po jednej drużynie, w które zaczną od czwartej rundy wstępnej do Ligi Mistrzów. No, wstępnej, czwartej rundy Ligi Mistrzów, może tak. Mm. A na przykład Polska u mnie na miejscu osiemnastym.
Kolejna ładna, dobra piłka. Ładnie teraz w defensywie.
Tak sobie patrzę na moją ściągaweczkę, obok słupka.
Ach, niewiele brakowało mu do szczęścia.
Na moją ściągawkę w Lidze Mistrzów zaczną od drugiej rundy grać, czyli już w następnej, jeśli będzie trzy zespoły przejdą z tej pierwszej rundy i w drugiej rundzie już będą dwa zespoły z Polski,
Broni ten strzał. Doskonała kontrola nad piłką. Śliski, czyste odebranie.
mistrz i wicemistrz.
Niesamowicie teraz popisał się bram.
O, ładny strzał.
Będzie rzut rożny i okazja do zdobycia gola w tym meczu.
Będzie to Legia Warszawa i Lech Poznań, przy czym Mistrzostwo Polski zdobył Lech Poznań. A w Lidze Europy zagrają jeszcze dodatkowo cztery polskie zespoły.
Ładnie podał.
Trzy zaczną od pierwszej rundy i jeden zespół od drugiej rundy, czyli trzecia drużyna w Mistrzostwach Polski. No i koniec meczu, jeden zero wygrywa Domagnano. Grali u siebie, więcej byli przy piłce, więcej strzałów, więcej celnych. No i ta czerwona kartka tylko ich troszeczkę mm, tutaj mogła dobić. Dobra, mamy jeden zero, drugi mecz. Larne F C F dziewięćdziesiąt jeden Dudelange. Zaczynamy mecz, drużyna z północnej Irlandii. W bramce Devlin, w obronie Cosgrove, Watson, Flowers i Kelly. W pomocy Donnelly, Randall, Sue i McKendry. McMurray w ataku razem z McDade'em. Ustawienie cztery cztery dwa, drużyna z Luksemburgu. Kips, Bouchari, Delgado, Schnell, Kirsch, Stolz, Pokar, Club, Cabral Ba, Batejew i Sinani. Ustawienie cztery dwa cztery. Dobra, a więc patrzymy. Drugi meczyk. Larne w czerwonych.
Drużyna z Luksemburga w jasno niebieskich. Czarne spodenki.
Piłka poza boiskiem.
Dobrze, Darku, że powiedziałeś.
Dobre zgranie zespołu.
Jak to będzie, jak to będzie. No i zaraz padnie bramka niestety. Tak podejrzewałem, że troszeczkę tutaj inicjatywę właśnie drużyna z Luksemburgu przejmie.
Ładnie wymienili parę podań.
Ale no piłki takie do tyłu grane, no niestety, to to nie da rezultatu.
Dogranie. Świetny strzał.
O, dobra bomba.
Jeszcze piękniejsza interwencja bramkarza. Brawo!
Kółeczko, kółeczko. No gdyby tu było więcej techniki, pewnie by coś z tego mogło być.
Kolejna ładna, dobra piłka.
Tak to schnell poza boisko.
Mamy wznowienie z autu.
I od linii bocznej Cosgrove zaczyna na prawą stronę. No, tutaj walka w środku boiska.
Piękna akcja. Wywalczyli aut.
Trochę chaotyczne te akcje. Teraz Sinani. Ale cały czas to, to na niczym. Kończy się na niczym. Może tak, cały czas w tym środku.
Kolejna ładna, dobra piłka.
Może jakiś, o właśnie taki czeski strzał, jak to się mówi. Ale kips na posterunku. No i idziemy dalej. Luksemburg kolejny. To chyba jeden jeden teraz w strzałach. Przynajmniej celnych. Krótko. Do bramki. Zawodnicy Irlandii. O, i takie fajne jeszcze sytuacje. Można było się rzucić na szczupaczka. Może piłka, może głowa by dosięgnęła piłki i wtedy szansa na strzelenie bramki, ale nic. No smutna, smętna pierwsza połowa meczu. Bez żadnej historii. zero zero. I zaczynamy drugą połowę. A zaczyna Batajeb. Betajeb, może tak.
Ładnie podał. Doskonały odbiór.
No, cały czas tu są takie właśnie odbiory. No i strasznie, straszna kopanina.
Udane zagranie.
Me, tutaj mecze w tej rundzie me, ustawione system mecz, rewanż. No jak nie przyniesie rezultatu, będzie dogrywka oraz rzuty karne.
Zatrzymana akcja, zagranie nieprzepisowe.
No i Cabral Bar, rzut wolny z jakichś osiemnastu metrów, ale w sam środek bramki. I tutaj bramkarz nie miał żadnych problemów z wychwyceniem tego. Już się przeniosła raz na jedną, raz na drugą stronę boiska.
Świetnie teraz.
O, z daleka strzał to mogło zaskoczyć bramkarza, ale strzał zbyt lekki. McHenry Kelly, teraz McDade, ale to cały czas kończy się na jakimś dwudziestym metrze.
Dobrze, udanie.
Znakomita obrona.
No tutaj ładny strzał. Na dwudziestym metrze przed polem karnym. Kolejny strzał Cabrala. siedemdziesiąta piąta minuta meczu. Wynik zero zero. No mecz bardzo wyrównany. Tutaj nie ma mm, jak... O, tutaj mogło to zaskoczyć.
Dobrze, udanie.
Może teraz ta druga część troszeczkę bardziej.
Tutaj ładnie teraz broni.
Och! Chciałem powiedzieć, że pod,
Będzie rzut rożny i okazja do zdobycia gola w tym meczu.
pod kontrolą drużyny z Luksemburgu, ale tutaj piękna wrzutka była z woleja strzał, ale bramkarz chyba to obronił.
Wspaniale broni. Odebrał czysto, dobry ten wślizg.
No teraz dużo szczęścia mieli zawodnicy Luksemburgu. Czy Dudelange, bo tam pewnie Luksemburczyków. To może nie jest za dużo, chociaż nie, w tych drużynach to...
Dziękujemy, do usłyszenia, do zobaczenia.
No i tak jak mówiłem, zero zero, mecz bez historii.
To spotkanie komentowali Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski.
No ale nic, czeka nas jeszcze rewanż, jak to się w statystykach. No bardzo wyrównany. I w posiadaniu piłki, i w strzałach. Ale zero zero, czekamy na mecz rewanżowy w Luksemburgu. No i teraz trzeci mecz. Sliema e, Wanderers i F C I Levadia Tallinn. No, słabiutka drużyna z Malty. W bramce Galea, w obronie Stelitano, jak Stelitano, Gil, Persson, Zappa, w pomocy Mintow, Shaw, Sanson i Tisotti, w ataku Gilmar i Satariano. A drużyna z Estonii w bramce Lepmetes, w obronie Jurgenson, Podholius, Wering i Kruglow, w pomocy Tkaczuk, Petson, Gando i Manucho. Nawet nie, tutaj troszeczkę inaczej ustawienie. W ataku Manucho i Kolomec, a skrzydłowym lewym jest Rosnuk. cztery dwa cztery, czyli mało spotykane w sumie ustawienie. Hmm. Ale dobra, zaczynamy kolejny mecz.
Maltańczycy. Wow, jakie boisko. To wieczorem się niby dzieje, tak? No ja jeszcze tak nie, nie, nie rozegrałem na tej... <coughs> Taka. Nic nie zdążyłem za bardzo pograć na tej wersji Sensible.
Znów dobra piłka.
No ale pierwszy raz stadion widzę. Gilmar oddał strzał.
Świetnie teraz.
Drużyna Estonii na zielono. No i drużyna maltańska. Sliema tutaj delikatnie przeważa.
Sędzia dyktuje rzut wolny.
Bez kontuzji. Stelitano rozpocznie z numerem drugim. Wrzutka na pole karne. Jest bramka. Piękna akcja. O, i widzę, muszę ustawić replaye, bo to bardzo fajna sprawa.
Bardzo ładnie.
O, zaraz, jak ja bym tutaj... Nie, to już... To już tylko te rozegranie od środka. No fajnie jest, jak będą bramki padały, żeby można było sobie na spokojnie, w zwolnionym tempie jeszcze raz przeanalizować.
Aż miło patrzeć. Doskonałe panowanie nad piłką. Piękna bramka!
I jeden jeden Kolomec. Proszę bardzo, dwudziesta trzecia minuta i mamy już dwie bramki.
I będziemy mieli zasłużony rzut wolny.
A, i żółta kartka dla Kolomeca, strzelca bramki.
A więc się chyba doczekał, sędzia sięga po kartkę.
Sansone numer osiem. O, zupełnie nieudane to podanie. Na zapalenie płuc tak trochę dał.
Jak on to obronił, to był niemal pewny gol.
Och, ładna akcja. Znowu tutaj jest ten strzał, mógł zaskoczyć.
Rozumiem teraz rozpacz napastnika.
Tym razem Galea nie dał się oszukać.
Kolej sędzia dyktuje rzut wolny.
Rzut wolny dla drużyny estońskiej, dla drużyny Stalina. Stalina, jak to zabrzmiało. Z Stalina.
Out.
Fajnie to boisko wygląda. Tak, bo to typowo są cienie trybun niby zrobione, tak?
Bardzo dobre podanie. I będzie out.
No nie.
Dobre podanie.
Manucho do środka, ale tam nikogo nie było. I za lekki ten strzał. Galea na posterunku. trzydziesta dziewiąta minuta w tym meczu. Nadal jeden jeden. Teraz znowu troszeczkę więcej akcji, więcej walki w środku pola.
Ładna, kombinacyjna gra.
Chociaż bym powiedział, że teraz drużyna Stalina rany. Może nie będę mówił, że Stalina, tylko Lewadia, niech tak będzie.
Znakomicie broni. Świetnie teraz.
Lewadia troszeczkę przejęła inicjatywę, troszeczkę więcej ma takich groźnych akcji.
Nieźle teraz.
No ale wynik remisowy jeden jeden to najważniejsze, to się później zapamięta. No i z tego będą rozliczani gracze. Zaczyna
Będzie rzut wolny po tym bezpardonowym przewinieniu.
o Satariano.
I żółta kartka za ten faul.
Żółta kartka.
Nie ma dyskusji.
Ja tu sprawdzę jeszcze Stonici. Tutaj jakaś kontuzja. Manucho kontuzjowany, ale delikatnie. No zobaczymy, jak to będzie. Nie mryga mu ten krzyżyk, a więc to nie jest jakaś bardzo groźna kontuzja, która by go tutaj spowolniła, bo tutaj każdy gracz kontuzjowany widać po nim, po poruszaniu się, on się ledwo rusza po boisku.
Ależ interwencja! Kolejna ładna, dobra piłka.
Lepmec złapał piłkę. O, jaka.
Piłka za boiskiem i wznowienie za moment za
O, fajne takie zejście na dół widzę po prawej stronie. No, zupełnie inna grafika niż to, co ja kiedyś grałem.
Sędzia dyktuje rzut wolny.
Ale to rzut wolny w tą stronę, dobra. Ach, szkoda, że nie w drugą. Żeby była jakaś ładna bramka z rzutu wolnego.
No, wyraźnie zahaczał nogę rywala.
O, za, zaostrzyła się gra, dużo fauli.
Będziemy mieli rzut wolny.
No ale im bliżej końca, tym chyba już zawodnicy też bardziej zmęczeni. No a zmęczenie to wiadomo w piłce
Ładna wymiana piłek. No, jak mawia klasyk, ty do mnie, ja do ciebie.
powoduje zaostrzenie. O, jest Satariano! I dwa jeden dla drużyny Sliemy Wanderers.
Pięknie teraz wymiana piłek klepki.
No i co, jak teraz odpowiedzą zawodnicy Levadii? No, dali strzał, ale niecelny. Kolejny strzał, tym razem Galea na posterunku, na prawą stronę i out.
Dobrze, udanie.
sześćdziesiąta siódma minuta meczu, no już niedużo zostało Estończykom.
Będzie wrzut zza linii bocznej. Bardzo ładnie.
Kolejna akcja.
Ależ interwencja!
Ach, tym razem broni Lepmec. No minuty tutaj szybko upływają.
Ależ się popisał niebywałym refleksem przy tym strzale.
No chyba wychodzi na bohatera ten bramkarz, Lepmec.
Dostrzegł niepilnowanego kolegę.
Satariano, kolejny strzał. No tutaj już uchronił ten bramkarz ich naprawdę przed potężną porażką.
Dobre zgranie zespołu.
Dobre zgranie, ale tutaj tylko to jest wszystko na połowie swojej, więc...
Ładnie to zrobił. Ładne podania sklepki.
O i tutaj strzał, no Satariano kolejny celny strzał, przede wszystkim trzeba powiedzieć. No, szybki ten zawodnik.
Zatrzymana akcja, zagranie nieprzepisowe.
No ale teraz z faulem. I z numerem szóstym to za Topetson.
No, to trzeba powiedzieć, że tutaj szybkość zawodników Sliemy zadecydowała, że wygrali ten mecz dwa do jednego. Dwie bramki Satariano, a więc on tutaj, tutaj myślę, że najlepszym zawodnikiem meczu zostanie wybrany. Dzięki niemu drużyna Malty pokonała estońską F C I Levadię dwa do jednego. No, byli częściej przy posiadaniu piłki, no i ilość strzałów, szesnaście strzałów, dwanaście celów. No to tutaj siedem do sześciu z drugiej strony widać różnicę. Chyba najciekawszy mecz z, tej, z tych wszystkich trzech meczy na razie, które obejrzeliśmy. Eee, I co? Mecze rewanżowe. Ale mecze rewanżowe to już mm, zaproszę na nie w kolejnym odcinku. A teraz dzięki za uwagę. Na razie, hej. Cześć.